Miałem tę odwagę, że przez kilka lat o każdej porze roku fotografowałem i filmowałem pracę moją oraz moich kolegów, osoby niepełnosprawne jak ja, które pomimo ciężkich schorzeń, odrzuceni przez Komisję Orzeczniczą ZUS, musieli pracować ponad siły, aby mieć za co żyć. Moje zdumienie budzi fakt, że przez tak długi okres czasu pod nadzorem Rzecznika Praw Osób Niepełnosprawnych, państwowych instytucji monitorujących zatrudnienie niepełnosprawnych oraz pod kontrolą stowarzyszeń, pokazywany i opisywany proceder odbywał się praktycznie bez przeszkód. Zdobyte doświadczenie pozwala mi przypuszczać, że miliardowe dotacje na niepełnosprawnych stały się przyczyną bezwzględnego wykorzystywania inwalidów zarówno przez podmioty prywatne, jak i państwowe. Od 25 lat budżet państwa wydaje każdego roku średnio 20 miliardów złotych na pomoc osobom niepełnosprawnym. Z tej kwoty przeszło 4 miliardy złotych, czyli miliard euro rocznie, trafia do przedsiębiorstw deklarujących zatrudnienie i ochronę dla inwalidów. Tak ogromna kwota, przypomnijmy 20 miliardów złotych, wydatkowana każdego roku od 25 lat na wsparcie niepełnosprawności, stała się łakomym i łatwym do zdobycia kęsem z budżetowych pieniędzy dla wielu nieuczciwych organizacji i przedsiębiorstw, w tym także powstałych dla tego celu zakładów pracy chronionej. W latach 90. jak grzyby po deszczu powstawały podmioty zatrudniające i chroniące niepełnosprawnych, które pełnymi garściami czerpały na ten cel z licznych dotacji na wynagrodzenia i wyposażenie stanowisk pracy oraz z ulg podatkowych. Zakładami pracy chronionej dla inwalidów stawały się tartaki, a nawet zakłady metalowe. W ciągu ostatnich 10 lat przepracowałem w zakładach pracy chronionej zatrudniających niepełnosprawnych, które świadczyły usługi urzędom państwowym, zakładom metalowym, ceramicznym, produkcyjnym, zakładom przetwórstwa papieru, odlewniom i tym podobnym. I w każdym z nich przepracowałem jako pracownik fizyczny średnio 2-3 lata. Zdobyłem zatem praktyczne doświadczenie, które pozwala mi wysnuć tezę, że bardzo duża ilość zakładów zatrudniających niepełnosprawnych powstała celem uzyskania państwowych dotacji, wzbogacenia się, bezwzględnie wykorzystując najsłabszą grupę społeczną na rynku zatrudnienia, obarczając ich najbardziej brudną, niechcianą przez innych, ciężką oraz ponad siły i stan zdrowia pracą w bardzo złych, a czasami skandalicznych warunkach sanitarnych, bez poszanowania bezpieczeństwa i higieny pracy.
Proszę mieć na uwadze, że pokazywane na filmie prace wykonują inwalidzi. Nikt z nas nie protestował z uwagi na fakt, że każdy potrzebował pracy, by utrzymać siebie i rodzinę. Z pracy korzystały przedsiębiorstwa nie tylko prywatne, ale na równi z nimi pracodawcy państwowi. Urzędy miast i gmin, urzędy marszałkowskie, urzędy wojewódzkie, sądy, prokuratury, Poczta Polska, urzędy skarbowe, ZUS i KRUS, zakłady energetyczne i gazowe, Straż Pożarna, Straż Miejska, urzędy pracy, stacje Sanepid oraz Państwowa Inspekcja Pracy, podmioty i instytucje z całej Polski. Zlecane osobom niepełnosprawnym z licznymi schorzeniami, ograniczeniami w poruszaniu kończyn, defektami wewnętrznymi i zewnętrznymi, z chorobami kręgosłupa, prace były wielokrotnie niebezpieczne i wykonywane z narażeniem życia. Przede wszystkim były bardzo źle opłacane, często w nielimitowanym czasie pracy, bez możliwości awansu i podwyżki wynagrodzenia, niezależnie od wykształcenia, doświadczenia i stażu pracy. Najczęstszą praktyką jest, że pracodawca niemal wszystkim niepełnosprawnym wypłaca najniższe wynagrodzenie. Nie trudno sobie zatem przeliczyć, ile w budżecie pracodawcy pozostaje zaoszczędzonych środków z tytułu płac. Podmioty korzystające z usług pracodawcy zatrudniającego inwalidów, wiedząc doskonale o otrzymywanych przez niego dotacjach, podczas przetargu zaniżają wartość zamówienia, doliczając otrzymywaną przez niego dotację do rzeczywistej wartości usługi. W konsekwencji wprowadzono chaos na rynku usług, a pracodawca zatrudniający niepełnosprawnych został zmuszony do przyjmowania stawki za usługę lub produkt znacznie poniżej cen rynkowych. Wobec tego kompensuje sobie stratę dotacją, która w rzeczywistości miała chronić pracę niepełnosprawnych i zostać przeznaczona na kompensatę ewentualnych strat z tytułu źle lub niedostatecznie wykonywanej pracy przez niepełnosprawnego. W rzeczywistości prace pod presją nadzoru wykonywane były bez zarzutu, terminowo i lepiej niż byłyby w stanie dokonać tego osoby zdrowe. Doszło zatem nie tylko do patologii w prawidłowym wykorzystywaniu dotacji, ale także do zaniżania wynagrodzeń oraz cen rynkowych i usług.
Pracodawca, chcąc sprostać wymaganiom cenowym i wykonać zadania, bezwzględnie zmusza niepełnosprawnych do ciężkiej ponad ich siły pracy pod presją czasu. Limit czasu pracy osoby niepełnosprawnej to 7 godzin lub 4 w przypadku znacznego stopnia niepełnosprawności. Są jednak zakłady, które załatwiły sobie u polityków nieprzestrzeganie tej zasady i inwalidzi pracują po 12 i więcej godzin, praktycznie bez odpoczynku lub odpoczywając chwilę w byle jak zorganizowanym pomieszczeniu. Pracowaliśmy na dachu ogrzanym do 50 stopni Celsjusza, na który wchodziło się z trzeciego piętra, by gołymi rękami czyścić kwasem brązowe od nalotu kolejowego naświetla, mając do dyspozycji jedynie stare ścierki. Wielokrotnie bez wody do picia. Nie mieliśmy sił, by wspiąć się na drabinę i wrócić do zacienionego pomieszczenia. Informowano nas, że gdy sanepid wyda zaświadczenie pracodawcy, że woda w jego kranach nadaje się do picia, to zatrudniający nas nie ma obowiązku dostarczania nam wody butelkowanej. Nadzorujące nas osoby oraz kierownicy obiektów w żaden sposób nie interweniowały, gdy tworzyliśmy wielopoziomowe konstrukcje z drabin, by dostać się do powierzchni umieszczonych na wysokościach. Praca na wysięgnikach bez jakichkolwiek zabezpieczeń była normą, a konieczność oszczędzania na pracy alpinistów powodowała, że wykonywaliśmy pracę za pomocą zmyślnych wysięgników na gzymsach wysokich na kilka pięter. Za tę przemyślność byliśmy nagradzani ustnymi pochwałami i była to jedyna motywacja do pracy. Określona wygranym przez pracodawcę przetargu usługa bezwzględnie musiała być wykonana. Za każdą osobę niepełnosprawną zatrudniający ją pracodawca otrzymuje co miesiąc bardzo wysoką dotację, zależną od dodatkowych schorzeń i jednego z trzech stopni niepełnosprawności. Do 3150 zł miesięcznie w przypadku osób niepełnosprawnych zaliczonych do znacznego stopnia niepełnosprawności. Do 2100 zł miesięcznie w przypadku osób niepełnosprawnych zaliczonych do umiarkowanego stopnia niepełnosprawności. Do 1000 zł miesięcznie w przypadku osób niepełnosprawnych zaliczonych do lekkiego stopnia niepełnosprawności. Praca, która wydaje się osobie z zewnątrz prostą, często wymaga od inwalidy cech charakterystycznych dla osoby wykształconej, zdrowej, silnej i zmotywowanej. Nawet tak nieskomplikowana praca jak dozorowanie wymaga biegłej obsługi komputera, znakomitej orientacji przestrzeni.
Osoba niepotrafiąca zapamiętać skomplikowanych regulaminowych procedur alarmowych, nie umiejąca obsługiwać instalacji, bram, szlabanów, urządzeń i komputerowych programów wagowych, a także nie potrafiąca korzystać z aplikacji i programów internetowych, napisać w komputerze raport, wysłać je na podane adresy, nie posiadająca właściwych i przyjętych społecznie umiejętności interpersonalnych, kontaktów, na pracę jako dozorca nie ma szans. Choć powszechnie uważa się dozorowanie za pracę prostą. Wszystkie te czynności niepełnosprawny wykonuje jednoosobowo, za najniższe wynagrodzenie, musząc wykazywać się wieloma talentami, umiejętnościami i radzeniem sobie w trudnych i krytycznych sytuacjach. Zatrudniający ich pracodawcy nie dbają o kształcenie osób nadzoru, opiekujących się niepełnosprawnymi. Jako nadzór zatrudniane są osoby nieprzygotowane, najczęściej również niepełnosprawni o trudnych do zaakceptowania z punktu widzenia pedagogiki dorosłych i psychologii cechach charakteru, bez żadnego przygotowania do pracy z osobami o skomplikowanych schorzeniach, choćby na przykład podstawami psychologii, socjologii lub choćby instruktora praktycznej nauki zawodu. Czy wymienione zakłady i instytucje państwowe wiedzą o wykorzystywaniu niepełnosprawnych na rynku pracy? Jestem przekonany, że tak. Wielokrotnie, setki razy. Ja i inni niepełnosprawni pracowaliśmy pod ich nadzorem, ciężko, w złych warunkach sanitarnych, narażeni na niebezpieczeństwo po kilkanaście godzin dziennie, myjąc i czyszcząc na ich oczach schody, korytarze, szorując na kolanach kafle i okna, ściany, kładąc polimer, gołymi rękami ściągając wieloletnie brudy nierozcieńczonym kwasem i chemicznymi płynami, dźwigając ciężkie przedmioty, maszyny i urządzenia celem przygotowania powierzchni do pracy. Codziennie widzieli nas, wiszących bez zabezpieczeń na wysokościach od 5 do 15 metrów, trzymających się jedną ręką zmurszałej okiennicy lub szczebla drabiny, drugą sięgających do uczepionego wiadra z wodą, ścierek czy potrzebnego narzędzia wiszącego u pasa. Codziennie ryzykowaliśmy życiem, bo zadana praca musiała zostać wykonana. Przy zatrudnianiu wielu osób niepełnosprawnych dotacje państwowe są wielomilionowe. W ciągu ostatnich 25 lat firmy zatrudniające osoby niepełnosprawne stały się jednymi z najbogatszych podmiotów w Polsce. Największe zakłady zatrudniające osoby niepełnosprawne posiadają znakomite, wyremontowane nieruchomości, floty samochodowe, dysponują własnymi samolotami. Ich właściciele cieszą się bogactwem, poważaniem, pełnią ważne społecznie funkcje i doceniane są przez instytucje zewnętrzne.
Niestety moje spostrzeżenia i uwagi zawarte w tym filmie nie znajdują odzwierciedlenia w raportach i sprawozdaniach składanych rządowi i parlamentarzystom. Opisywanych problemów nie widzą instytucje odpowiedzialne za zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Dlaczego? Bo nikt nie pyta samych zainteresowanych, jak rzeczywiście są traktowani i jak jest naprawdę z tą pomocą na zatrudnienie osób niepełnosprawnych.